Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jak mnie słychać? Mam nadzieję, że dobrze. Cześć, witajcie moi drodzy, witam bardzo serdecznie na moim kanale Sabatovsky TechGame. Szukacie może zestawu komputerowego za około 2500 zł? Spokojnie, spokojnie, w tym oto odcinku właśnie znajdziecie taką propozycję. Do porównania cen użyłem porównywarki CENEO, na samym końcu zrobimy sobie podsumowanie, również rzucimy okiem na koszyk z x-komu. Bez zbędnego gadania przechodzimy do samych konkretów, zaczynamy. Procesor AMD Ryzen 5 3600 i raczej nie powinno to nikogo zdziwić. Tani procesor oparty na Zen 2 i sokecie AM4. Ma 6 rdzeni i 12 wątków. W trybie turbo uzyskamy do 4,2 GHz, aktualna cena to około 339 zł. Płyta główna ASRock B450M HDV R40. Tania płyta Micro ATX. Na wyposażeniu znajdują się dwa banki na pamięć RAM do 32 GB DDR4 3200 MHz, złącze M2, PCI Express 3.0 x 16, 6 portów USB 3.1 generacji pierwszej, wyjście HDMI, DSAP, DVI-D. Cena wynosi 223 zł. Chłodzenie. Stawiam na małą klasykę, jest to Endorfy Spartan 5 ze 120 mm wentylatorem. Cena 70 zł. Pasta termoprzewodząca Thermal Grizzly Kryonaut, cena to 23 zł. Pamięć RAM, zwykłe czarne klasyczne kości, Goodram i RDM Pro. Pojemność 16 GB. Częstotliwość 3600 MHz. Opóźnienie CL18. Cena wynosi 179 zł. Dysk M2 Lexar nm710 o pojemności 1 TB. Jego prędkość zapisu wynosi do 4500 MB na sekundę, natomiast odczyt do 5000 MB na sekundę. Cena 275 zł. Zasilacz. Postawiłem na MSI Mag A550BN. Jego moc to 550 W. Posiada certyfikat 80 plus brąz. Nie jest on modularny. Gwarancja 10 lat. Dobrze sprawdzi się w tej konfiguracji. Cena to 218 zł. Karta graficzna. Nie było się tutaj długo nad czym zastanawiać i postawiłem na Sapphire Radeon RX 6600 Pulse z pamięcią 8 GB GDDR6. Cena 970 zł. Alternatywnie można dołożyć około 200-250 zł i kupić Radeona RX 7600 bądź też RTX 4060. Wszystkie komponenty wsadzimy do obudowy od MSI, a dokładnie modelu MagForge M100A. Możemy zainstalować w niej GPU do 300 mm długości, cooler do 160 mm wysokości. W środku zainstalowane mamy już 4 wentylatory ARGB Fan. Cena 197 zł. Jak myślicie, ile wyszło? Już pokazuję. Suma 2494 zł.
W sklepie x-kom koszyk przedstawia się następująco. Łączna kwota to 2708 zł. Pamiętajcie również i miejcie to na uwadze, że ceny zmieniają się z dnia na dzień. Co wy sądzicie o tej konfiguracji? Dajcie koniecznie znać na dole w komentarzu. Jeśli macie jakieś pytania, serdecznie zapraszam do kontaktu. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw oczywiście klasycznie łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco, dodatkowo kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia z pierwszej ręki. Widzimy się już wkrótce w nowych, świeżych materiałach. Do zobaczenia, pozdrawiam. Hej.